Siemaneczko ziomeczki, witam was w waszej ulubionej serii Top dziesięć. Dzisiaj mam dla was zaprezentowany jeden z najfajniejszych filmów, jakie udało mi się przygotować. Jest to Top dziesięć liczb dziesięć. A więc nie przedłużam dłużej i zaczynajmy. Na początku dziesiątka sumeryjska. Bardzo, bardzo stary alfabet, więc to jest jakby jeden z pierwszych sposobów na zapisywanie dziesiątek. Co ciekawe, Sumerowie używali systemu sześćdziesiątnego, to znaczy, że głównym system, główną liczbą organizującą ich system liczb nie było dziesięć, tak jak u nas, ale właśnie sześćdziesiąt. Także to jest sześćdziesiąt po sumery-, przepraszam, dziesięć po sumeryjsku i jedziemy dalej. dziewięć. dziesięć w alfabecie Majów. Myślę, że możecie skądś kojarzyć ten kształt. Jest to tak zwany romb. Bardzo go tu fajnie widać, łatwo to narysować. Także lecimy. osiem. Chińska. Tutaj jest tak zwany krzyż. Szczerze mówiąc, nie zbadałem tego, ale nie sądzę, żeby to miało coś wspólnego z chrześcijaństwem, więc taki po prostu krzyżyk w alfabecie chińskim oznacza dziesiątkę. siedem. W systemie hieroglificznym, nie wiem czy wiecie, używali go starożytni Grecy, to by, przepraszam, Egipcjanie, to byli ci, którzy budowali piramidy, także mamy tutaj taką ładną górkę, widać pięknie wybrzuszenie, tak oni właśnie zapisywali liczbę dziesięć. sześć. Język migowy. Jest to język, w którym porozumiewają się osoby niestety nie mogące z różnych powodów mówić, albo mówimy tym, e, językiem do osób, które nie mogą słyszeć. Także tutaj mamy, mm, jak to się zapisuje graficznie, a ten znak w wykonaniu ręcznym, bo to jest może jeszcze istotniejsze, wygląda tak. O, takie zbliżanie się i oddalanie palców. Także lecimy dalej. Mamy tutaj dziesiątkę rzymską. Myślę, że możecie ją kojarzyć. Jest to taki iksik. Nim właśnie piraci zaznaczali miejsce ukrytego skarbu, a także jest on teraz znakiem ekipy Stew. Także dla Ciebie, Stew, gorące pozdrowienia i lecimy dalej. Starożytni Grecy. Tutaj hmm, można by to pomyśleć, że są to dwa zera, ale nie. Jest to właśnie dziesiątka w starożytnej Grece. Można sobie popatrzeć yy, i jedziemy. Binarny. Otóż jest to zapis w systemie binarnym. W systemie binarnym działają nasze komputery, także jeśli ktoś chce waszemu komputerowi powiedzieć, że dziesięć, to niestety może użyć tylko takich tutaj wyrazów. To jest troszeczkę dziwne, bo wydaje nam się, że tutaj ta zera i jedynki się dużo razy pojawiają, ale w systemie binarnym to jest troszeczkę bardziej skomplikowane, także w ten sposób się to zapisuje i lecimy. A teraz numer jeden. Najbardziej niesamowita liczba dziesięć.
Liczba dziesięć w systemie arabskim. Używamy go my, używacie go wszyscy. Jestem pewny, że każdy z Was choć raz napisał liczbę dziesięć. Jeśli tak, niech da mi łapkę w górę i najlepiej napisze w komentarzu, przy jakiej okazji napisał dziesięć. Jestem pewny, że razem stworzymy totalnie epickie historie, bo wiecie, dziesiątka to jest to. Także wydawałoby się, że to już wszystko, bo to był numer jeden, ale mam, przygotowałem taki mały bonus. Otóż nie wiem, czy wiecie, ale Inkowie zapisywali dziesiątkę za pomocą takiego oto supełka. Nam się może wydawać, że to taki zwyczajny, nic nieznaczący supełek, ale dla Inków znaczyło to dziesięć, na przykład dziesięć krów. Więc po tym bonusie już naprawdę kończymy i do zobaczenia w następnym odcinku.